Jakie Polska miała interesy na wojnie na Ukrainie? Przede wszystkim taki, żeby ta wojna do nas nie przyszła. To się udało zrealizować, ale to nie dzięki geniuszom naszej polityki, tylko dzięki zbiegowi okoliczności. Po prostu armia rosyjska utknęła na wschodzie Ukrainy, zajmuje sobie powoli terytoria w obwodzie donieckim, ługańskim, czyli tam ponad 1000 kilometrów od Polski i nie zdążyła jeszcze do Polski przyjść. Jakie mieliśmy jeszcze interesy? Człowiek myślący o polskich interesach zwraca uwagę na to, że od pierwszych dni wojny Polska robiła wszystko wbrew swoim interesom. Ba, nie tylko od pierwszych dni wojny, od jeszcze wcześniej, od 2014 czy 2015 roku, kiedy miliardami dolarów wspieraliśmy Ukrainę i nic zupełnie z tego nie mieliśmy. Antoni Macierewicz podpisał nawet umowę z Ukrainą 2 grudnia 2016 roku o tym, że Polska będzie udostępniać wszystkie swoje zasoby Ukrainie napadniętej przez agresora. I co otrzymaliśmy w zamian? Otóż w zamian nie otrzymaliśmy nic. Pieniądze, które przekazywaliśmy na Ukrainie, gdzieś tam ginęły w otchłani ukraińskiej korupcji. Przekazywaliśmy te pieniądze, ciężkie miliardy dolarów, my, będąc państwem zadłużonym i z ciężką sytuacją finansową i gospodarczą, inwestowaliśmy miliardy dolarów w ukraińską studnię bez dna.